Wyspę.
No wiem, widzę. Aha, no dobra. A ja nie marnuję drewna i będę domek robił z kobla.
A ja mam nieograniczony zapas tego.
Kurde. Ja, ale zmarnowałem.
Co zmarnowałeś?
A nie, dobra, naprawię. To naprawię. Łohohoho. A dobra, to później to zrobię. Tylko Domin się nie może dowiedzieć. Żeby wiedział, co ja chcę zrobię. Uuu. To jest sposób genialny, który się przydaje bardzo i to bardzo na Skyblock. Teraz muszę trochę kobla nazbierać.
Szczęścia, że masz już generator kobla. Ja jeszcze nawet nie. Ale za to ja już prawie mam domek. Tym cię wyprzedziłem.
To jest pierwszy odcinek, więc... I tak, teraz krótka informacja, bo może potem zapomnę powiedzieć. I proszę powiedzcie, czy się nowe intro podoba, tak, czy się nie podoba. To jest bardzo ważne. I jeszcze muszę wyłączyć noc, bo w pierwszym odcinku, jak wam mówiłem, nie mamy nocy, tak? Dobrze. O, już mam 14, jest. Jej. Dobra, mam 19 drewna. Teraz idę zrobię genialny sposób, genialne coś. Genialnego cośka. Muszę zrobić.
Nie, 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 nie! Ja sobie to wszystko wezmę z powrotem.
No. A czemu zginąłeś?
Bo zapomniałem, że tam jest ten.
Aha.
Miałem 3 sadzonki tego.
Ale już nie odzyskałem itemów już.
No weź, ty sobie odzyskiwałeś. A ja ani razu nie odzyskiwałem.
A to były początki. Hehe. I teraz już jestem wszechpotężny.
Co ja tu miałem płytkę naciskową.
Aha, dobra, tu mam ziarna kakaowe. O, sobie muszę zrobić faremkę arbuza i dyni. Jeszcze trzcinę. Już tu mam trzcinę. No dobra, to jest.
Dobra. Tu mam trzcinę. Takie i jakby coś, ja mam na razie takie podstawowe trochę rzeczy. Bo no na razie muszę zaoszczędzać. Ale w następnym odcinku się wszystko może zmienić. Ja mogę mieć wielką willę. No dobra. To ja chciałem... Muszę sobie zrobić motykę. No i oczywiście lód, nie. Dobra. I teraz jak tu jest to, tu muszę to zasadzić. I tutaj to. I już.
Okej, już wszystko odzyskałem.
Widzowie powiedzą, czy wszystko, czy może odrobinkę więcej. I o to was proszę, widzowie. Dobra. Tu mam... Dobra, tu tak. Aha, teraz muszę zobaczyć, jak to, bo tu mam coś. Ja sobie już robię taki, no, chwilowy dom. Jak można tak powiedzieć, że to będzie trochę. Wybaczcie, że tak nieciekawie trochę moja wyspa wygląda, ale no... Przepraszam, ona ma być taka zagospodarowana dobrze. Ale potem wokół niej będzie wielki mur. Mam już żelazo. Zrobię sobie żelazną zbroję. Albo przynajmniej zacznę od napierśnika. Hełm. Jeszcze. Jak ja to zwie. Wem. No. Aha. Łe. Nie starczy mi na leginsy, ale starczy mi na budki. To budki chcę, budki chcę. Dobra. I za chwilę kończymy nasz pierwszy i to wspaniały odcinek. Bo ja tu muszę naprawić moją tajną broń, żeby przetrwać noc. Dobrze? Tak.
Jest, dobra. Ej, Domin, robimy takie ładne teraz screenshotki na tle naszych baz. I...
Ty masz bazę?
Ale na naszych wyspach.
A, bo ja to zobacz, co już mam.
Tak, ale ty masz domek, a ja mam lepiej zagospodarowaną, więc...
Tak jakby wszyscy mają źle. Albo dobrze.
No to jest pierwszy odcinek, więc w pierwszym odcinku, wiesz, wszystko się może zmienić do następnego, nie?
No.
Pa, pa!
Pa!
Pa, pa, pa!